Taking no loss. Train like a dog, ain't no days off.
Injustice two, the Legendary Edition.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami następny odcinek z gry Injustice dwa Legendary Edition. Jesteśmy Batmanem, gramy przeciwko doktorowi Fate. On jest dosyć potężną postacią. Może niekoniecznie silną, ale ma te swoje różne bariery, czary. A my musimy go pokonać. Jak widać, stosuje swoje te magiczne sztuczki. Coś musimy zrobić takiego, żeby oczywiście konkretnego, typu jakieś mini combo, combo. Tylko nie do końca jestem pewny, jakie on ma konkretne, ale wygraliśmy, to się liczy.
Rethink your strategy.
Następna runda. O, prawie wlazło. Nie dać mu nic zrobić. On robi te swoje czary, znikanie. Normalnie, oj, nadzieję się chyba. Niestety. I w tobie przez to.
Piercing light of Amun-Ra.
Teraz moja runda. Zaraz zrobię superpower. Chyba że będzie starcie wtedy. Uwaga. No jak? Osłonił się. Ciekawe, że można, tak? No trudno.
I don't answer to your Lords of Order.
No i po hełmie.
The Lords of Order. Their voices are gone.
It's over, Kent.
I'm sorry for attacking. The Helm commanded me.
They can't command you anymore.
Both of you have defied fate, courted chaos. But now, to see you working together again, you must keep order, or the Lords will impose it. If not through Brainiac.
Even a magical being like Doctor Fate recognizes my superiority. In time, the entire universe will adhere to my design.
Unless we stop you.
I offer nothing less than deliverance. Your environment is poisoned. Your civilization has exhausted its resources. The Earth's decline cannot be reversed.
We'll find a way. We always do.
Earth's time is up.
Where's Kara?
Being vivisected, she has already taught me much about the nature of your powers.
Allow me to give you a proper demonstration.
I match your strength. You cannot match my intellect. You are only a Kryptonian, of which I have killed billions.
No i mamy walkę z Brainiakiem. Musimy go pokonać. To jest mega silna, bardzo inteligentna postać. W końcu to Brainiac. Jak widzicie. No, czy mamy jakieś szanse? Mamy, ale nie jest łatwo. I raczej nie będzie. Też dostosowuję się poniekąd jakby do walki. Ale dajemy radę, musimy. Co to za robal? Wiem, że różne stosuję, próbuję taktyki.
The strong protect the weak.
Może wyglądają podobnie, ale staram się, żeby coś było urozmaiconego. Z drugiej strony też chcę wygrać, a nie pięćdziesiąt razy wtapiać i pokazywać wam to samo. Power. Dobrze, że nie wlazł. Ja pokażę swój niedługo. Mam nadzieję. Co prawda już widzieliście go chyba. Ale zawsze to super power. No i wtopiłem.
Your pain brings no pleasure.
O nie, gościu, nie łap mnie za różne tutaj rzeczy. Tymi swoimi mackami. No patrzcie, jaki jest potężny, nie? O, jaki silny.
No i nie, złapał mnie. No i wtopiłem niestety.
Of which I have killed billions.
Powtarzamy. Jak tak jeszcze z trzy razy przegram, to po prostu najwyżej zrobię cięcie. I wtedy jak będzie miał już mało energii, albo jak już przezwyciężę, to wtedy do was wrócę. Chyba że po prostu pokonam go normalnie tu przy was, to spoko, nie? O, ostatnio o mały włos go nie pokonałem, bo nie zdążyłem zrobić powera, a on ma te mega silne ciosy. Albo po prostu nie będę się bawił, tylko próbował. Widzicie, co nie zrobię, to on kontruje. A ile zabiera to energii, przegięcie, nie? Ma jakieś lasery, łapanki, roboty,
Give in to the inevitable.
węże. Przesadzone jest, nie? Moim zdaniem. Jeszcze jakieś pola elektryczne. Czego nie wymyślili? Muszę trochę pomaszować, ale udało się wygrać.
Please, don't get up.
Trochę go przytrzymałem w powietrzu. Nie mogę mu pozwolić wyjść z tego roku. Mało zabieram. Jakiś mini komba, nie komba. Próbowałem. Dobra. Wejdzie? Power? No i niestety nie. Farciarz, nie? Jest, udało się.
That was for Krypton. The attacks on the fleet are weakening him. I could feel him losing steam as we fought.
Good. Should make it easier to cut him off from the Betas.
This is Batman. Brainiac is down.
The disruptor worked. All the betas are shutting down.
We did it. Now we find Kara. What's happening?
Brainiac's mind is the ship's C P U. Apparently he doesn't have a backup system.
If we crash, all the cities preserved on board.
Destroyed. Clark, wait!
You said yourself, the ship is controlled by pure thought.
This could kill you.
Sounds like a job for me.
Create a bypass loop. Put the ship on autopilot.
Ugh, trying.
My ship! You will not destroy my collection! Relinquish my ship! You will regret that.
You are persistent, but primitive theatrics cannot save you.
No i jest walka kolejny raz z Brainiakiem. Tym razem Batman będzie stawić czoła, stawiał czoła temu potężnemu wrogowi. Nie wiem, czy damy radę, bo Superman by jeszcze był jako tako silny, ale widzicie, co Brainiac robi. Trzy ciosy i prawie po nas, nie?
I overestimated you.
To jest przegięcie. Da się go pokonać, no ale jest to ciężkie zadanie. No patrzcie, no ten swój wąż stosuje. Jak? Przecież on nie ma mocy. No i po mnie.
You are persistent, but primitive theatrics cannot save you.
Mówię, zrobię to tak jak mówiłem. Spróbuję jeszcze z dwa, trzy, cztery razy, jak mi się nie uda przy was. Bo da się go pokonać, bo przecież yy, nieraz go pokonywałem. Tylko widzicie, ile ja mu zadaję obrażeń, ile on mi, nie? Tyle co on zabrał jednym ciosem, to ja muszę mu z dwa takie mini komba, nie? Zastosować, patrzcie.
So little accomplished.
Jest przegięcie, nie? Osłania się jeszcze w dodatku. No, jakieś robale przysyła. Dobre. Nie no, gościu, przesadzasz, tak? Ten Brainiac jest moim zdaniem, no, przekoks, nie? Tak, trafił mnie z powietrza. Wygrałem, co z tego? Tylko ile ja mam energii, nie?
The smart choice is surrender.
Ile on ma? Się wieśniak osłania, nie? Wątpię, żebym to wygrał. Mówiłem,
You are persistent, but primitive theatrics cannot save you.
on jest przegięty, ten Brainiac. To jest chyba jedna z postaci tutaj, których zrobili, moim zdaniem, przesadnie przekoksanych. Patrzcie, jak mnie złapał, nie? Nie powinien. Ja byłem w ogóle w powietrzu i gdzie indziej. Patrzcie, co robi. Miota mną.
Unexceptional creature.
On jest prawie nie do przejścia, nie? Ile ja mu zadaję obrażeń? Nic.
I to jest to właśnie. Ja muszę się natrudzić. Może superpowerami, nie?
Now.
Czy wygram? Nie wiem. Jakbym tak zadawał mu ciągle obrażenia, to dwa, trzy superpowery jakby wlazły, byłoby fajnie.
You're leaving, Brainiac.
No i zostało mi ile milimetr energii.
The suit intrigues me.
A ja wtopiłem, nie? Super! A on jeszcze superpowery nie wykorzystał.
Rethink your strategy.
Dobra, mamy powiedzmy może nierówne szanse. Ale jak szybko naładuję superpower, to może coś z tego wyjdzie. I jak ja mam go... No on mnie, tak? Ja nie. Super! Próbujemy jeszcze raz superpower.
Now.
Nie wygram, jeden cios i po mnie. Ma za dużo energii.
Your move.
Mówiłem. Dobra, ja do was wróciłem. Zobaczymy, ma już ostatnią energię.
Now.
No i chyba będzie pokonany. Oby. Ciekawe, czy mu zostanie milimetr dwa energii, czy nie. Jest, udało się.
Like you said, I'm persistent. We need to get you out of there.
Not yet. The cities.
You're okay.
I thought it was too late, but I can feel the heartbeat of Atlantis. Brainiac's work is undone.
Not all of it. I couldn't save everyone.
Some cities are still trapped in the collection. Others were lost, wiped from the ship's memory. Metropolis, Coast City.
But we can still save them, right? Carol? My family?
I'm sorry, Hal.
First Krypton, now Earth? No other world should suffer this.
Clark, no. Even if I agreed that he should die, you can't. We need him alive to save the rest of our cities.
No, we don't. With more time and Cyborg's help, the ship will obey me.
Or we could lose more cities.
Bruce is right. We can't be sure.
What we can be sure of is that Brainiac puts everyone else at risk.
This is no different than Joker. If you'd killed him, we might have...
It was never that simple, Diana.
Yes, it is, Bruce. Metropolis and Coast City are gone. How many more innocent people die before you accept that some lives need to be taken? Ugh. Ugh. My powers. How did you...
Gold kryptonite, courtesy of Firestorm.
Get up, Kal.
Stay down. Enough exposure, and you'll be depowered permanently.
This madness has to end, Bruce.
Jak się nie okazało, to nie był koniec. Dobra, wybieramy stronę Batmana. Sprawiedliwość absolutna. Batman.
You don't want to do this.
Stop, Clark! This is over!
Uh-uh.
Arthur, don't do this! You don't want to follow Clark.
I'm not following anyone. You've never understood Atlantis, Bruce. We are an ancient people with an old-fashioned sense of justice.
No i mamy następną walkę z Aquamanem. Oczywiście mogłem wybrać wcześniej jakby wybór stronę Supermana, ale postanowiłem iść w tą sprawiedliwą stronę, dobrą jakby.
Something wrong, Arthur?
Jak będzie możliwość, to pokażę wam też stronę Supermana, jak to jest. Ale nie jestem tego pewien, czy tak można i przede wszystkim, czy wam zaprezentuję. Tak czy siak na pewno dojdziemy do końca gry tła fabularnego.
Don't waste my time.
Okej, ciśniemy dalej. Brainiaka mamy z głowy na szczęście. No dawaj, Aquamanie. Pokaż, co tam potrafisz. Wyłoń te swoje rybki. No i mamy tutaj taką walkę.
You're in over your head. So far, I've held back.
Starcie. O, wygrał obrońca, dodał sobie prawie całą energię, super. Właśnie czasami tego nie kumam, jak wygrać te starcie. Jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzu, bo to wiem, że jest pewnego rodzaju jakieś porównanie, tam co kto nacisnął, ile czego ma, jakieś tam inne bajery, bo to wymyśliło właśnie ta firma z Injustice coś nowego.
Feel Poseidon's wrath.
Atlantis needs to get with the times. I'm tired of fighting you, Arthur.
Batman knew they'd double-cross him. We have to move.
There's no escape. You wish to fall? So be it.
Epicki odcinek, uważam. Motywy.
Go back to Kahndaq, Adam. Stay here and you'll be prosecuted.
You'd have to capture me, Batman. And I've underestimated you for the last time.
No i będziemy mieli walkę z Black Adamem, ale to już dokończymy w następnym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!